Ja nie wiem, czy ekipy robiące posadzki to jest taka patologia, no to już jest drugi, który nie dochowuje terminu, nie dochowuje słowa, nie dzwoni wtedy, kiedy się umawia. Zabezpieczać ich przed czujnym okiem ludzi posiadających lepkie rączki. Mamy wtorek, a pan ma to robić we czwartek lub w piątek. No ja tutaj mam przecież istną stajnię Augiasza. Powolutku, bardzo powolutku, nie nad wyraz optymistycznie zacząć myśleć o jakimś wykańczaniu siebie i domu. Cześć piękni i młodzi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z budowy domu. Troszkę tutaj poszło do przodu. Poczyniłem spore mm, zakupy. No to mamy styropian na całą podłogę. Tutaj jest część styropianu na elewację. cztery centymetry plus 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 plus. Jeszcze tutaj mamy plus jedynka. To jest zwykły e, fasadowy, czyli jakiś E P S czterdzieści, może pięćdziesiąt, e, a te pięciocentymetrowe, co są na podłogę, to jest już E P S osiemdziesiąt, czyli taki jak spokojnie wystarczy do domu i do garażu. I teraz problem polega na tym, że jest to jeden z nielicznych momentów, w których zamawiam ekipę do zrobienia posadzki, bo jest to irracjonalnie nieopłacalne, patrząc na ceny, jakie oni biorą sobie za wykonanie metra kwadratowego. Sam bym wziął więcej, żeby coś takiego zrobić. No niemniej jednak mamy, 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 mamy wtorek, a pan ma to robić we czwartek lub w piątek. No ja tutaj mam przecież istną stajnię Augiasza. W każdym razie, pamiętacie, jak wylewałem ten chudziak? Wygładzałem go grabiami, więc nie wyszło to idealnie. No na tym teoretycznie można by kłaść styropian, on by się jakoś powciskał, ale raz, że mógłby się połamać. Dwa, że szkoda samego styropianu. Trzy, że to pewnie by jakoś nierównomiernie osiadało. Mm. Więc pierwsze co musimy zrobić, opróżnić to wszystko z tych ścinek, z tych śmieci. Tu jeszcze mam jakieś firmowe rzeczy. Tutaj też, tam jakieś tuby szalunkowe.
E, resztki desek konstrukcyjnych. To jakieś ścinki z tych desek szalunkowych, tak, calówek. I dlatego też w tak zwanym międzyczasie zamówiłem sobie dwa auta piachu zasypowego. No nie przywiózł mi jakiegoś cuda, ale wystarczy. Po to, żebym sobie podsypał połowę garażu do takiego stopnia, żebym mógł sobie to tutaj poskładować, żeby nie musiał wynosić tych rzeczy na zewnątrz i zabezpieczać ich przed czujnym okiem ludzi posiadających lepkie rączki oraz przed deszczem. Jest to po prostu... No i też miałbym dalszą drogę, nie żeby to wywalać na zewnątrz, więc pozbieram to tam, poukładam na jakichś paletach. Na razie tego garażu nie będę robił. Eee, no tu to wszystko trzeba zamieść, bo tutaj kiedyś strugałem dechy do jednego z zamówień. I tamten piach naniosę tutaj, jakieś dwa centymetry. Tyle tylko, żeby to wyrównać i będę mógł to już układać. No nie tym styropianem, więc ten styropian też będę musiał wyrzucić albo na górę, albo, e, albo do garażu, bo potrzebuję ten pięciocentymetrowy. Będzie kładziony na zakładkę, e, żeby uzyskać dziesięć centymetrów. Tam lambda nie wiem jaka jest. zero zero trzydzieści osiem, trzydzieści sześć. Nie widzę teraz nigdzie jakiejś plakietki. No i dojdziemy do... Z posadzką musimy dojść pod tę warstwę izolacji wilgociowej. Tutaj mamy jakieś od siedemnastu do dziewiętnastu centymetrów na całym domu, więc akurat dwa centymetry piasku, dziesięć centymetrów styropianu i jakieś sześć siedem centymetrów wylewki zbrojonej. Muszę to ogarnąć, no więc trzeba, trzeba zacząć po prostu od przeniesienia tych rzeczy. A jak mi się to uda zrobić, to się odezwę. Ciao. Kilka godzin pracy, żeby to wszystko przerzucić. Też sobie nie myślę, że to tak tragicznie będzie u każdego wyglądać, bo tutaj miałem e, miejsce, gdzie pod dachem mogłem obrabiać rzeczy dla klientów. Więc tu było mnóstwo płyt, jakiś O S B, jakiś ścinek e, drewienek, no ty, tych wiórów po struganiu też było multum. Wszystkie te styropiany, które idą na elewację, wrzuciłem na górę. Nie wiem, czy to będzie widać. Mam nadzieję, że nie, żeby nie kusiło wzroku. A nie no, coś tu widać jednak. No ale zdemontowałem drabinę, więc ktoś musiałby być nieźle zdesperowany.
I teraz jeszcze mnie naszło tak, że nie wytłumaczyłem wam, czemu ja właściwie zbierałem te trociny, skoro one mi troszkę wypełniają te nierówności. Otóż te trociny są z materiału, który degraduje. Czyli z czasem, tam pod wpływem warunków atmosferycznych, wilgoci i tak dalej, będzie zmniejszał swoją objętość poprzez jakieś tam procesy gnilne i tym podobnie. I tego byśmy nie chcieli. Dlatego zebrałem go ile mogłem i trzeba to uzupełnić piaskiem, który nie jest biodegradowalny, ale jest zagęszczalny, więc wysypię go tutaj minimum ile trzeba. No i trzeba go będzie jakoś, nie wiem, poudeptywać czy co w tych najgorszych miejscach, jak to na przykład, żeby to w miarę wyrównać i reszta już będzie układana tym styropianem. Nie wiem, dzisiaj wrzucę chyba jeszcze troszkę tych to, to, toczek, toczek piasku troszkę tutaj na wiezę. A potem będę działał. Nie wiem, już słońce coraz szybciej zachodzi. Coraz mniej da się zrobić w ciągu dnia. No ale trzeba to zrobić, bo też jak, jak już będzie wyrównana posadzka, już niedługo przyjadą okna, drzwi, to będzie można zamknąć to pomieszczenie, a w środku, jak już będzie zamknięte, no to można powolutku, powolutku, bardzo powolutku, nie nad wyraz optymistycznie zacząć myśleć o jakimś wykańczaniu siebie i domu. Tutaj będzie salon, tu będzie kuchnia, tu będzie łazienka, tam będzie wiatrołap, więc wszystko, co na sam początek jest potrzebne, będzie w tej części. A cały ten garaż zostawiam na troszkę lepszy czas. No wprawdzie te dwa okna zamówiłem, więc e, tu będą zamontowane bramy, może się jakoś, jakoś się zabije jakimiś dechami czy płytami O S B, żeby tu mógł być składzik, można było powolutku to pchać do przodu. No i mamy to z głowy. Jest następny dzień. Udało mi się to wszystko skończyć wczoraj, ale było już na tyle ciemno, że stwierdziłem, że po prostu nagram to następnego dnia, żebyście wszystko widzieli. No ten materiał nie jest idealny, ten piasek ma tu trochę kamieni, więc musiałem się trochę troszkę napracować, żeby takie większe jakieś iły i kamienie powyrzucać. To wszystko tam wrzuciłem do garażu, bo i tak to trzeba będzie zasypać.
No i co? Ten piasek jest po to, żeby to wyrównać lokalnie, a nie globalnie, żeby nieco zaproksymować nierówności tejże posadzki, a globalnie wyrówna to pan, nie wiem jak go nazwać, pan posadzkowy. Jeśli uda mi się dograć wreszcie zrobienie tej wylewki. No, styropian wyrzucony na zewnątrz, piasek jest położony, teraz będziemy go po prostu docinać. Eee, zrobię pierwszą warstwę i wam pokażę co i jak. No tutaj będzie najwięcej zabawy przy wycinaniu do tych rur. Więc nożyk w dłoń, kwadratowe otwory, a reszta będzie um, uzupełniana po prostu pianką montażową z pistoletu. Nie ma co się też nad tym specjalnie e, pochylać. No po to to jest zrobione, żeby nie trzeba było jakoś perfekcyjnie tego spasowywać. Ten piasek też pozwolił tak to wyrównać, że te narożniki, które są zazwyczaj właśnie podniesione nieco do góry, tutaj już to jest właściwie znikome, więc ten styropian będzie dosuwany do samej ścianki. Eee, kiedyś tam, kiedyś robiłem izolację, tę czarną, którą wam pokazywałem, teraz jest po prostu poprzybijana już takerem takim zwanym młotkowym, tym co też montuje membrany na dachu i do ścian. Tutaj zagiąłem ją do góry, poprzybijałem właśnie tym takerem i jeśli będą robić dylatację, a będą robić dylatację obwodowo taką pianką, to przykleją to pewnie do tego i do tego też będzie dołączona folia, którą położę na styropianie i to też się złączy z membraną paroizolacyjną, która będzie na ścianie. Także to wszystko będzie szczelnie zasłaniało wełnę, która tam kiedyś pójdzie pomiędzy słupki, tak żeby nie dostawała się do niej wilgoć. Tak to powinno być zrobione. Czyli to idzie tak, piasek, pięć centymetrów styropianu, pięć centymetrów styropianu i tu idzie pięć centymetrów wylewki, ale tutaj jeszcze pójdzie taka taśma e, dylatacyjna, ale wcześniej na styropianie będzie położona czarna taśma, czarna folia budowlana, zawinięta do góry i do tego będzie ta dylatacja, a potem na to, na czarną folię i na dylatację będzie przyklejona folia paroizolacyjna. Uff. Bierzemy się do pracy. Minęło jakieś, nie wiem, półtorej godziny.
Jest cała ta powierzchnia już zrobiona. No ta pierwsza jest dużo trudniejsza od, od tej, która będzie druga, no bo jednak tutaj mieliśmy te nierówności, z którymi trzeba było sobie poradzić. Tam gdzieś, gdzie niegdzie musiałem podsypywać, gdzie niegdzie usuwać te kamyki. To jeszcze oczywiście trochę klawiszuje. E, dlatego, dlatego właśnie trzeba robić w dwóch warstwach. Jak ktoś ma dziesięć centymetrów, to dwa razy po pięć. Żeby druga warstwa nieco wyrównała tę warstwę niżej, żeby łączenia nie wypadały w tym samym miejscu. Więc ta druga cała będzie z, z przesunięciem. Jeszcze pomyślę o ile. No, nie wiem ile paczek wyszło, ale powinno, powinno tego wystarczyć. Najwyżej jeszcze gdzieś tutaj dam drabinę, bo, no bo u góry jeszcze są te pozostałe chyba trzy paczki, które wziąłem na zapas. Miałem nadzieję, że nie trzeba będzie jej wykorzystywać. Ale wygląda na to, że jednak tak. No i co, tutaj tak to wychodziło, te ubytki pouzupełniam pianką. To się udało powycinać bez rozwalania styropianu, więc całkiem, całkiem fajnie. No i dobra, chwila przerwy i jadę dalej. Wiecie co, uznałem, że jeszcze wam pokażę pół drogi, jak to wygląda, zanim skończę, bo no będziecie wiedzieć, o co chodzi z tym robieniem na zakładkę. Więc po pierwsze, te płyty idą, idą tak i zaczynałem od tamtego narożnika, tam jest pełna płyta. Następne dopiero są przesunięte. Widzicie? Tu stosowałem już krótszy kawałek. I są przesunięte, ale dalej to są takie rzędy. Tylko że każdy przesunięty względem drugiego. Nawet nie wiem, czy firmy tak robią, czy nie układają jak leci tych pierwszych rządków, że łączenia wypadają takie same tu i takie same tutaj. Ciężko mi stwierdzić. Ważne, żeby to robić w dwóch warstwach. I teraz zacząłem od tego narożnika. Więc drugą warstwę zacząłem układać od tego narożnika. I płyty układałem w ten sposób. Poziomo. Swoją drogą dużo prościej układa się je tak. Troszkę mniejszy jest, mniejszy jest odpad, no to co się utnie na samym końcu, to będzie kawałkiem, który wypada tutaj. Coś to tu nie doszło? No. No. Musicie patrzeć na to też, jak na przykład wypadają wam pod ścianami. No tutaj już nie ma takich fragmentów, ale gdzieś robiłem takie miejsca, gdzie zużywałem e, trochę ścinek. Na przykład ten tutaj narożnik pod tym styropianem, może uda mi się go jakoś wyciągnąć.
O, widzicie? Tutaj były ścinki. Więc ważne, żeby na to naszła cała płyta. No i teraz już nie wsadzę. Dobra, weszło. Cała płyta, żeby to nie było osłabione. Tak samo w takich miejscach jak te słupy, czy te tutaj um, ujścia kanalizacji na dole były poszatkowane. Widzicie? Więc tutaj musi najść cała płyta. I mamy przesunięcie nie dość, że tej szczeliny, no bo teraz wypada tutaj i tutaj, to tych szczelin. Bo wszystkie te płyty też przesuwam względem początku. I fakt, że zaczęliśmy od innego narożnika, sprawia, że odpadu po całej tej drugiej warstwie jest tyle, co... No co tutaj, to jeszcze na pewno wykorzystam. Oczywiście brakło mi tego styropianu, więc będę musiał tutaj wsadzić drabinę i ściągnąć go tam z góry. No wsadziłem tam, bo myślałem, że nie zużyję i no chciałem to ukryć przed lepkimi rączkami, no ale... No ale cóż, zrobię ile się tutaj da. Skończę i wam pokażę efekt. No i dobra, i mamy gotowe. Eee, to było wypadkowe, bo już nie chciałem ciąć płyty, więc, e, więc, więc, więc zużyłem odpady. Ale praktycznie całość te udało się zrobić z takich dużych kawałków. To całkiem sensownie wyszła ta zakładka. Oczywiście takie rzeczy jak tutaj zostaną podociskane przez beton, więc tym się nie ma co nawet przejmować. To pójdą, nie wiem, trzy cztery metry jeszcze ścienne, więc dobrych kilka ton. Jeszcze tutaj naokoło pouzupełniam pianką, żeby pozabezpieczać, żeby tam beton mi się po prostu no nie wlał, nie? Żeby była tam jakaś dylatacja i izolacja. Bardzo prosta robota. Może czasami irytująca, ale ten, kto nie ma dwóch lewych rąk albo tylko jednej ręki, spokojnie da sobie z tym radę. Więc w kwestii oszczędności, no to polecam bardzo. Mm, to jest sprawa na, nie wiem, jedno popołudnie. Jak już macie styropian oczywiście. Im macie lepiej przygotowany chudziak, tym, tym szybciej wam pójdzie, ale nie jest to jakieś też tragiczne to, że ja to wtedy wyrównywałem chyba nawet <laughs> tymi grabiami, bo nie miałem takiej zagęszczarki, wygładzarki, nie wiem jak to się nazywa. No nic, w każdym razie nie był to jakiś wielki problem. Teraz sobie chwilę odsapnę i kładę folię budowlaną na to.
No i potem się będę bawił. Pokażę wam efekt. Byłbym zapomniał wam pokazać, zanim te folie będę rozkładał, no to tutaj wszystkie te większe szczeliny pouzupełniałem e, pianką montażową niskoprężną. Zrobiłem to od razu, ponieważ no, no, potrzebuję tam chwili, żeby stężeć. Jak sobie stężeje, to wtedy e, nadmiar obetnę po prostu i będę kładł już tę folię czarną budowlaną. Jeszcze zastanawiam się jak, bo to są cztery metry na dwadzieścia pięć. I chcę to zrobić tak, żeby jak najmniej było cięcia, łączenia. No tutaj to nie problem, ale ta część to już jest pewna zagadka. No ale dam radę. Dobra, działam. Nie wiem, czy coś tu będzie widać bez światła, ale wszystko jest pokryte tą folią budowlaną. Jest tu zrobiony jakiś zakład, to jeszcze muszę pokleić, no bo w takich miejscach jak ten słup rozwijałem stamtąd, no to musiałem to rozciąć. Tak samo tu. No tutaj akurat nie, bo się kończyła folia. No i tu musiałem porozcinać, gdzie są te e, przyłącza wody, prądu, jeszcze bednarka. Przy wszystkich narożach jest to wywinięte do góry. To, co wam wspominałem, jest to połączone z tą izolacją. E, na to pójdzie dylatacja i to wszystko będzie połączone z folią paroizolacyjną, opóźniaczem pary, który no, będzie chronił wełnę, która to pójdzie. Tu trzeba pamiętać, żeby to było wszystko z takim lekkim luzem. To nie jest problem, że to sobie tak tutaj faluje, bo beton, który ma tam parę ton, bez najmniejszego problemu dociśnie coś takiego. Ważne, żeby to nie było na sztywno, bo jak dojdzie właśnie to obciążenie betonem, to to się po prostu powyrywa. To też jest połączone na tych zszywkach. Eee, o. Żeby to tak z grubsza połapać, dotrzymało formę. No to mógłbym to jeszcze poprzycinać, nie wiem, czy cokolwiek w ogóle widać. Ale jest ok. No i te połączenia muszę jakąś taśmą, e, taśmą skleić. No i co? I tu się pojawił mały problem, bo ja nie wiem, czy ekipy robiące posadzki to jest taka patologia, no to już jest drugi, który nie dochowuje terminu, nie dochowuje słowa, nie dzwoni wtedy, kiedy się umawia. No, mamy środę, Miał przyjechać robić czwartek, piątek, a gościa jeszcze na oczy nie widziałem, bo to jest y, drugi. Pierwszy przyjechał mierzyć, to potem z nim nie było kontaktu, dał kontakt do innego, no to drugi powiedział, że spoko, spoko, tylko że <laughs> dwadzieścia pięć procent drożej. Fajnie, kocham takie sytuacje. No ale no cóż mam zrobić, no chcę, chcę, żeby to było już działające, żeby można było wstawić okna, drzwi i coś tutaj porobić. No więc się zgodziłem, a mimo to kontakt jest bardzo utrudniony. No miejmy nadzieję, że coś mu tam powiedzmy wypadło. Chociaż gdybym ja tak nie odbierał od klientów, to zaraz by mnie za jaja powiesili. No cóż. Pierwsza ekipa, która ma cokolwiek robić, a nie, że robię to sam. Już mam dość. Ja współczuję wszystkim, którzy budują nie systemem gospodarczym, tylko każdą rzecz robi ekipa, bo to, to naprawdę musi nieźle siadać na psychikę. No dobra, no z tego etapu już więcej filmów nie będzie. Następny będzie albo z robienia tej posadzki, jeśli się tam zgodzą wykonawcy, albo też zrobię wam już po zrobieniu posadzki, jak pojadą, e, takie podsumowanie, jak to wyszło. No to co? Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Nie wiem, czy tam oglądacie mnie wieczorem, czy, czy rano. W każdym razie miłego dnia, czy tam miłego wieczoru. E, pamiętajcie, żeby subskrybować, dać może lajka, jeśli wam się film podobał. Takich odcinków przydatnych będzie naprawdę dużo, dużo więcej, więc oglądajcie mnie regularnie. Cześć!